Szanowni Państwo, udało się jeszcze przed weekendem, dwudziestego szóstego listopada, razem z grupą radnych, którzy mocno wspierają prezydenta w różnego rodzaju działaniach, otwieramy drugą wyremontowaną nitkę Alei Piłsudskiego. Bardzo się cieszę, już myślimy o następnych inwestycjach.
Panie prezydencie, kolejna dobra inwestycja, znowu mamy drogi wyremontowane, szacunek.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, w końcu nie musimy się wstydzić wizytówki Nowego Sącza na samym wlocie od strony Krynicy. To jeszcze nie nasze ostatnie słowo. Działamy dalej, pracujemy dla Was. Dziękuję, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję pani Krystyno.